Budowa bazy operacyjno-serwisowej PGE Baltica w Ustce nabiera tempa. Równolegle z postępującymi pracami budowlanymi w porcie, inwestor cały czas realizuje działania informacyjne, włączając się w lokalne wydarzenia. Wspólnie z mieszkańcami i władzami miasta PGE Baltica świętowała Dzień Mieszkańca Ustki. Przedstawiciele spółki rozmawiali z Ustczanami o budowie i pracy przyszłej bazy.
Jest to dla nas bardzo dobra okazja do omawiania inwestycji, jaką jest budowa bazy operacyjno-serwisowej w Ustce, ale też możemy opowiadać szerzej o morskiej energetyce wiatrowej i jej wpływie na zmianę transformacji energetycznej w naszym kraju. Mieszkańcy pytają zarówno o postępy prac, jak i o możliwość zatrudnienia. To potwierdza, jak ważne są nasze projekty. PGE Baltica chce być dobrym sąsiadem dla Ustki, otwartym i zaangażowanym w lokalne społeczności.
Mieszkańcy oraz władze Ustki wiążą duże nadzieje z budową bazy. Jej wieloletnie działanie może przełożyć się nie tylko na nowe miejsca pracy dla specjalistów, ale także korzyści dla innych branż. Funkcjonowanie bazy operacyjno-serwisowej oznacza też transformację roli samego portu Ustka.
Na dzień dzisiejszy, w momencie budowy tej bazy, już PGE Baltica korzysta z naszych regionalnych tutaj przedsiębiorców, którzy w tej chwili też pomagają przy tej budowie. Tak więc myślę, że jak ta baza powstanie, to też i hotelarze, i restauratorzy. Naprawdę to będzie duża szansa dla wszystkich, dla przedsiębiorców i samych mieszkańców.
To jest tożsamość, rozwój tożsamości tego miasta portowego i słusznie, że tutaj ta inwestycja powstanie. Da ona szansę rozwoju dla portu usteckiego, jak i dla części społeczeństwa, które znajdzie tutaj zatrudnienie. Oprócz tego zmienia się infrastruktura z tamtej strony Ustki na zachodniej.
Myślę, że to jest szansa dla młodych ludzi. Ostatnio syn miał takie spotkanie informacyjne w swojej szkole, w liceum usteckim. Chodzi on do klasy sportowej, ale były zorganizowane spotkania na ten temat, żeby młodzi ludzie mieli świadomość i też takie informacje o jakimś przyszłym chyba rynku pracy, że mogą się rozwijać, że mogą się kształcić i że zdobyć w późniejszym czasie pracę.
PGE Baltica kontynuuje współpracę z Usteckim Zespołem Szkół Ogólnokształcących i Technicznych. Zamierza ją rozwijać. Przedstawicielki PGE Baltica wzięły udział w uroczystym rozpoczęciu roku szkolnego.
3 lata temu weszliśmy razem na taki zielony szlak, na taką zieloną zmianę. Zmienia się rzeczywistość, zmienia się rzeczywistość oświatowa. Uczniowie tych pokoleń alfabetycznych, X, Y, Z, alfa, to są uczniowie, którzy potrzebują nowych technologii, którzy inaczej pracują w szkole. Będą do tej pracy solidnie przygotowani dzięki naszej współpracy i tej wspólnej od 3 lat obecności z PGE Baltica w Ustce.
Na terenie budowy w porcie zakończyły się już roboty rozbiórkowe związane z usunięciem starego nabrzeża. Trwają prace nad nowym nabrzeżem niezbędnym do utrzymowania specjalnych łodzi serwisowych i codziennego funkcjonowania bazy. Gotowe są fundamenty budynku magazynowego. Widoczne są też już jego elementy konstrukcyjne. Na początku października budowlańcy zbroili i betonowali płytę fundamentową pod budynek administracyjny. Przygotowują też słupy konstrukcyjne parteru.
Baza będzie funkcjonowała praktycznie przez cały rok. Będzie miała dwie główne funkcje. Jedną funkcją będzie funkcja związana z serwisem morskich farm wiatrowych. Drugą bardzo ważną funkcją naszej bazy będzie ta część operacyjna. W tej części planujemy głównie monitoring naszej morskiej farmy wiatrowej oraz część taką planistyczną.
Zgodnie z planami baza ma być gotowa pod koniec 2026 roku. Rok później produkcję energii elektrycznej rozpocznie morska farma wiatrowa Baltica 2, która będzie obsługiwana z Ustki, a którą wspólnie budują PGE i Ørsted. Obie firmy będą prowadzić rekrutację do pracy w usteckiej bazie.
Rekrutować na stanowiska w bazie w Ustce będzie nie tylko PGE Baltica. Mamy określoną pulę miejsc. Taką pulę miejsc ma również nasz duński partner przy projekcie Morskiej Farmy Wiatrowej Baltica 2, Ørsted. Ogółem miejsc pracy w bazie ma być około 100. Technicy specjaliści, technicy serwisanci będą oczywiście wypływać w morze. Jeśli chodzi o tą ekipę lądową, to będą osoby, które będą odpowiadały za utrzymanie produkcji energii elektrycznej 24/7, czyli w tak zwanym control roomie, który będzie tutaj funkcjonował w bazie. To będą też pracownicy biurowi, administracyjni. To będą też takie stanowiska jak na przykład osoba odpowiedzialna za zaopatrzenie magazynu. Magazyn musi zawsze dysponować pełnym kompletem części.
PGE Baltica planuje kontynuację spotkań informacyjnych z mieszkańcami. Do końca roku zorganizuje pierwsze poświęcone zatrudnieniu w usteckiej bazie.